No, dziewczynka go obudziła. Misiulek już idzie do mnie. Patrzcie, jaki misio jest wdzięczny już. Już przychodzi do mnie. Już się przeciąga przede mną i miauczy w swoim stylu, tak bardzo delikatnie mruczy. Tak, misiulek? <laughs> Misiulek, patrzcie, co robi. Nasz misiulek, kochany. Nasz misiulek. Za ogonek możemy łapać, <laughs> jak się garbi. Jak się garbi, jaki garbusek, patrzcie. <laughs> Garbusek. Garbusek nasz kochany. Jedzonko będzie jadł? Co? Malutki? Jedzonko będzie jadł? Patrzcie, co robi misiulek, patrzcie. Patrzcie, jak misiuniu kocha. No, też cię kocham. Jedzonko mu damy. O. Nasz misio kochany. Nasz misio kochany. No, jak mruczy. Nie słyszycie? Jak mruczy, kochany. Co ja tu mam dla ciebie? Malutki jak miauczy, kochaniutki. No chodź, ci dam. Damy misiowi trochę. Może tutaj tu mrówki chodzą? Troszkę uważaj. No uważaj, kochany, bo... O. O, trochę nie trafiłem. Do miseczki nie trafiłem. Widzisz, misiulek? Do miseczki nie trafiłem. Z ziemi trochę misio musi zjeść. Misio. Misio, żarłoczku. Chciałem go nagrać, ale dziewczynka go zawołała i wyszedł.